Dzień dobry. O czym będzie dzisiejszy wpis? O rzeczach przykrych i wulgarnych niestety. Czyli o mięśniach stabilizacji, czyli o brzuchu, dupie, pośladkach, plecach. To, co teoretycznie nie bierze udziału w bieganiu, ale okazuje się, że bierze. I trzeba to ćwiczyć. A te ćwiczenia są naprawdę słabe. Są długie i się nużą i są trudne, ale wykonywać je trzeba. Nie są tak efektowne jak dziesięć razy kilometr i każdy kilometr biegnięty po cztery minuty dwadzieścia sekund. Nie wygląda to tak ładnie w dzienniczku, ale, ale to jest niestety potrzebne. Zwróćcie uwagę na to, że wszyscy zawodowcy je wykonują. Zaraz zobaczycie dwa filmiki, w których mistrz olimpijski i były mistrz świata w triatlonie męczą się na siłowni. A więc, co należy wykonywać? Przygotowałem dla Was krótką playlistę ćwiczeń, które można wykonywać. Możecie sami zaproponować jakieś, skomentujcie na dole jakieś swoje własne ćwiczenia, własne przemyślenia. Jest do tego dużo sprzętu, taki jak taka piłka rehabilitacyjna. Naprawdę można samemu coś wykombinować. Ja pokazuję Wam taki przykład ćwiczeń, może macie jakieś własne. Ale co jest najważniejsze, należy je wykonywać. Polecam, żeby robić je po biegu na przykład. Od razu po biegu przychodzimy, siup siup, dwadzieścia se-, dwadzieścia minut takich ćwiczeń, raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, powinno wystarczyć. To zależy oczywiście od naszego czasu i jak, i jak zapatruje się na to, na to nasza rodzina. Ale zapamiętajcie jedną rzecz, bardzo ważną. Jeżeli jesteście już na takim etapie, że biegacie i robicie coś, e, ku temu, żeby biegać szybciej, co nie jest tylko i wyłącznie samym bieganiem, To macie takie już podejście prawie, prawie zawodowe. Poczujcie się jak zawodowcy. To takie naprawdę dobre uczucie, kiedy robi się jeszcze inne rzeczy do tego, żeby szybciej biegać, szybciej jeździć na rowerze, czy, czy szybciej pływać. A zwróćcie uwagę na przykład, że takie mięśnie biorą udział w każdej z dyscyplin w triatlonie. Sprawia to, że nie opadają nam biodra podczas pływania, bo jesteśmy w stanie mięśniami brzucha napiąć na tyle silnie nasz tyłek, że nie opadamy. Popatrzcie sobie na basenie, jak jesteście, na jakieś tam, na takich ludzi, którzy, którzy kompletnie nie potrafią pływać. Oni pływają kraulem tak, mają nogi w dole. To jest kwestia braku mięśni stabilizacji. Na rowerze zwróćcie uwagę, to widać szczególnie przy czasówkach, jak kolarzom chodzą biodra. Im te biodra mniej chodzą, tym świadczy o tym, że po pierwsze mają lepszą technikę jeżdżenia, co nie jest tak specjalnie ważne, ale po drugie no nie, nie majta ich, aż bardzo ich tak nie majta, co oznacza, że mają dość dobrze wyrobione te mięśnie. No a przy biegu zwróćcie uwagę, jak początkujący biegają. Biegają tak, robią takie kocie ruchy. To nie jest dobre. Traci się na tym sporo siły. Chodzi o to, żeby biodra były jak najbardziej stabilne. Spójrzcie na, na przykład na e, zdjęcie Mateusza Kaźmierczaka, który jak biegnie, to ma absolutnie, absolutnie biodra proste. To dlatego, że odwala naprawdę kawał dobrej roboty na siłowni. I tego też Wam życzę. Na razie!